To trochę nagrać to.
Gdzieś zamknął jeszcze.
No także dzisiaj powodzianie mają szczęście. No. Zabrakło im szczęścia na początku, no, powodzi, no ale czy to tak trochę na te. Także nie będę głowy najwyżej filmował, chyba że <laughs> nie, na YouTube i pójdzie tak jak było z tym majorem Krukiem też.
Nosić potem już się nie będzie mieścić.
No tak, bo to przecież.
Samochód zawsze
Nie no, mam nadzieję, że będzie tu dużo. No. Podobno od 17.
No to widzisz i to za tego, to ci powinni od razu nagrodowy urlop, tak w wojsku to tak.
No też bym tak chciał, ale wiesz.
A tam głównie aktorzy. <laughs> Mam nadzieję, że to już niedługo.
Ty, a Kajtek czasem nie występuje, może? Kajtek nie występuje? Myślałem, że może wiesz, przyjedzie tak w ramach tego.
Także normalne, fajna taka sielaneczka, żeby to nie było takie miejsce trochę no jednak kojarzące się z kaźnią i tak dalej, no to byłoby nieźle. No. Także proszę bardzo, tylko to momencik było, ile już jest rzeczy.
Papierów mogą srać no.
O. Także no, pierwsza wstawka powinna wystarczyć. Jeszcze tam najwyżej.